I z numerem osiemdziesiąt jeden jest druga część peronu, czyli część drugiego peronu. To były dwa perony. Także tutaj są te części peronu. Pierwszy peron był ten z lewej strony, a drugi peron był ten tutaj z tej strony. Był drugi peron. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To jest budowa pomostu na jeziorze, jak zrobić samemu pomost. Jak zrobić ze sklejek samemu pomost. A ja nie mam sklejony, tylko mam kupiony oryginalny zestawu Place, Placer, coś takiego. I tam mam wędkarzy, był taki zestaw, taki mostek z wędkarzami. Był taki mostek z wędkarzami, to sobie kupiłem wędkarzy z takim mostkiem, z łódką i sobie dałem. Kubańskie tory. Kubańskie lokomotywy. Kubańskie lokomotywy. Także w pierwszej części to było ten cały spód, ten filar, czy dach. Dach, dach jest tak, to są dach, filary i ławki. A w kolejnej części będzie właśnie te cały ten spód, podest cały. Peron w ogóle, główny peron. Spalinowóz, Wielka Brytania. Ośmioosiowy. Spalinowóz. O, także mamy już numer osiemdziesiąt jeden. Dobrze mówię? Tak, osiemdziesiąt jeden to jeszcze dziewięć i będzie specjalny odcinek dość dłuższy nagrany. Bo będzie unboxing z lokomotywą M sześćdziesiąt dwa i S T czterdzieści cztery Eaglemoss. I to będzie takie trochę tam o tej makiecie powiedziane, o tej kolekcji w ogóle.